Halo, halo, cześć, witajcie, z tej strony Ewron, a to kolejny odcinek z Fortnite'a i dzisiaj będzie najbardziej satysfakcjonujący odcinek, jaki widzieliście. Wszystkie fragi były idealne, rękawicami Spidermana, lądujemy na ludzi, eliminujemy ich i jest po prostu idealnie, a ilość fragów, no dzisiaj rekordowa, także mam nadzieję, że gierka wam się spodoba. No a my oczywiście już poświątecznie zróbmy sobie przegląd sklepu jeszcze przed samą gierką, no i oczywiście przypominam, że jak ktoś robi jakieś zakupy w Fortnite, to bardzo docenię użycie naszego kodu twórcy ewron. No i zobaczcie, co dzisiaj sklep przed nami ukrywa. A mamy, słuchajcie, powrót Marvela. Randomowo dosłownie mamy, słuchajcie, powrót wszystkich w sumie chyba Marvelowych skinów, ale to chyba ze względu na jakąś premierę, a może na to, co widzieliśmy po napisach nowego Spidermana. No ja nie będę spoilerował, no bo wiadomo, że bez spoilerów, ale słuchajcie, mamy tutaj Venoma, mamy, słuchajcie, Nick Fury, mamy Gamorę. Gamora całkiem fajny skinek, co? Akurat Gamora jest git, mamy oczywiście Star-Lorda, mamy Ant-Mana, mamy Thanosa, więc chyba wszystko Marvelowe wróciło, mamy Dark Phoenix, no bardzo dużo rzeczy Marvelowych wróciło, tak czy inaczej dzisiaj do sklepu, mamy Shang-Chi Bundle też oczywiście, mamy Ghost Ridera z Marvela, mamy Blade'a, mamy Kapitan Amerykę, mamy wszystko z Deadpoola, mamy X-Force, te wszystkie skiny Marvelowe, które były, Black Widow, Silver Surfer, Daredevil, także no dosłownie wszystkie skiny Marvelowe dzisiaj miały swój powrót do sklepu z jakiegoś powodu. Jakiego powodu? Nie mam pojęcia. Mamy oczywiście Spidermana, mamy Starscream, także te wszystkie zakładki są strasznie teraz kolabowe, no bo tak naprawdę większość sklepu to jest tak naprawdę jeden wielki kolab. Mamy też Boba Fett, mamy Marshmello, a propos kolabów, nie wiem czemu to lobby znowu tak nie, także przepraszam was bardzo, ale co jakiś czas to lobby się zacina. W tym nowym stylu ten Marshmello, czyli takim ciemnym. Oprócz tego na górze mamy panią Whiplash, a na samej górze Tsuki oraz Lace. Także tak się prezentuje dzisiejszy sklep, strasznie dużo współprac, a ja zapraszam was dzisiaj na jedną mocną gierkę. Miłego oglądania. Święta, święta i po świętach, jakby to powiedział ktoś z mojej rodziny przy świątecznym stole. Jesteśmy, słuchajcie, po świętach, ale dalej większość osób przynajmniej ma przerwę świąteczną, więc możemy sobie polecieć ze świątecznym jeszcze klimatem, no przynajmniej do końca roku, a przydałoby się jakieś podsumowanie tego roku w Fortnite, no bo kurczę, mamy dzisiaj co? Wtorek? Chyba wtorek mamy dzisiaj. Ja szczerze mówiąc zawsze mam tak, że zawsze jak miałem jakieś wolne, zawsze jak miałem jakieś wakacje, to nigdy nie patrzyłem na dzień tygodnia, dosłownie. Jakby dla mnie dni były takie same, bo po prostu jest chillek. Dzień dobry. Witam serdecznie panią. Nie, nie bij mnie, dziękuję bardzo. Ja tutaj tylko po rękawicy Spidermana, tam coś miałeś złotego, fantastycznie. Weźmiemy sobie skrzynkę, weźmiemy sobie matce, no i polecimy z gierką. To nie jest prawda, no nie? Ten chłop nie... O mój Boże! Ja tak sobie myślę, że tutaj był zawsze bałwan, a to chłop normalnie chilluje jako bałwan sobie. On chciał chyba rękawice, Jezu! Nie uciekaj ode mnie, bałwanie! Chodź ze mną tutaj. No, no stary, nie będziesz nikogo chyba rebootował teraz, no nie? Dzień dobry, zabudowałem cię. A spokojnie. Ty, chłop ma w ogóle... Co? Chłop ma kewa? A bo to są dwóch jakichś typów w ogóle, ty, dobra. No i naprawdę musiałeś mi go wyjaśnić. Boże, nie mam pompy, jak ja uwielbiam nie mieć pompy. Dziękuję <laughs> bardzo, dobra. Nie mam mamo w SMG, nie mam pompy, ale jakoś się udało.
O mój Boże, najdłuższy slajd w historii Fortnite'a, troszeczkę wolny, a to slajdowanie naprawdę mega fajna opcja. Dzień dobry kolego, czy ty mógłbyś tutaj delikatnie do mnie podejść? On z kimś walczył, więc generalnie sobie go na szybko podjedziemy. Siema, dzień dobry, witam, dostajesz spraya, nie żyjesz, dziękuję bardzo. No te wszystkie kewy by się na pewno przydały, bo strasznie mam dzisiaj lipę z kewami, nie ukrywam, że to jest druga gierka, którą nagrywam. W pierwszej sobie padłem i to tak bez kewa, i tak troszeczkę smutno, więc dzisiaj na pewno w pierwszej grze nie ma wina, ale czy ją wrzucam? Chyba trochę nie ma sensu, bo w tamtej gierce się w sumie nic nie działo. Dzień dobry, witam, ja tutaj ukradnę fraga. <laughs> No chodź, błagam, stary. O mój Boże, tylko nie granatnikami w twarz, no co ty? Czy on ma w ogóle jakiegoś kewa? Czy on się jakoś leczy? Podlecimy go, siema, dzień dobry, witam. Trzymaj się, do widzenia. O mój Boże, cóż to za budowla, aż normalnie chyba coś odblokowałem, jakieś opcje dialogowe.
I've detected some unusual seismic activity.
Siema, <laughs> o i proszę bardzo, ale że ja dzisiaj wszystko joinkuję.
Maybe the island has a nervous stomach after its little gymnastics routine.
Zwykle jak ludzie mi kradną fragi, to teraz ja wszystkim.
Or maybe it's something worse.
O mój Boże, ty nawet nie masz kewa.
Would you mind hiking up those perilous, deadly mountains?
Chłop nie ma kewa, ale i tak mnie podjeżdża, dobra.
I need you to check on my seismometers.
Troszeczkę się zawiesiłem. Tymi rękawicami fajnie można sobie podbić do góry, tylko trzeba co jakiś czas właśnie się tak odbijać, a ja nie chciałem dostać spraya od chłopa. Siema, dzień dobry. O mój Boże, zbiłem mu kewa! Dobra, ej, dobra, to był najfajniejszy strzał, że jakby chłop padł, było tak piękne. Taki idealny dojazd Spidermana, mój Boże. Ej, okej, to był dobry frag. O, proszę bardzo. Ty, Spider-Man normalnie on się sprzedał tym, że go jakieś wilczki biły. Nie no, proszę. Dzisiaj to ja kradnę wszystkim fragi, więc niestety kolego tam z daleka, ze snajperką, ci w ogóle ci snajperzy, czat. W każdej grze mnie tak snajperzy irytują, że to jest niesamowite. Siema, dzień dobry. Nie trafiłem, masz szczęście, że było drzewo. Koleś spadł, teraz dostał, nie mam już do niczego ammo, stary. Muszę się chyba normalnie z kilofa ubić. Okej, dobra, <laughs> Boże. To było bardziej niebezpieczne niż chciałbym, żeby było. Na szczęście mamy gazik, gazik najfajniejsza rzecz, mamy złotą pompę, no wszystko się układa. Dzień dobry, czy tu jest budowane jakieś osiedle, bo widzę piękne daszki, piękne domki i chłopa tak gigantycznie wysoko, jeszcze drugiego, dobra, czekajcie, musimy sobie wlecieć, tak? Siema, dzień dobry, Jezu, jak ja dzisiaj dojeżdżam, to jest chyba najfajniejsza gierka, jaką gram tymi rękawicami, już troszeczkę je wymasterowaliśmy, więc jest git, tylko ten chłop mi tutaj pewnie wjedzie, nie no stary. Nie, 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 nie niszcz mi tego, nie niszcz mi marzeń, stary, nie niszcz mi marzeń. Czy my tutaj jeszcze mamy jakichś graczy? O mój Boże, na tym build fightie. Ja myślałem, że to jest już jakiś stary build fight, a tu typy się cały czas cisną. Ty, dzień dobry, witam. Czy ja mogę wejść na trzeciego? Proszę, proszę, dziękuję. A on żyje! O mój Boże, no teraz już nie. <laughs> Ty myślałem, że dwóch zesprejowałem, co jest?
O mój Boże, chłop ucieka też Spidermanem. Ta strefa jest tak daleko, że teraz wszyscy musimy przejść. Na szczęście mam z chłopa te splasze, które dają speeda. To jest akurat duży plus. Siema typie. O mój Boże, chłop jest rybą. Chłop jest rybiarzem. Siema, dzień dobry, Frozen rybo. Nie, błagam, nie, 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 nie. O mój Boże. Że taki spray i jeszcze chłopa nie sfiniszował. Dobra, chłop padł od burzy, więc jest git. Kurde, miał duże potki, to jest bardzo dobra informacja. Dobra, muszę uciekać, bo ludzie mnie z party, nie dobij mnie, nie dobij mnie, nie uderz mnie, nie uderz mnie, nie uderz mnie. Dziękuję bardzo. No i co teraz, chłopie? Teraz ja jestem w strefie. Teraz możemy się na spokojnie wyleczyć. Jest git, mała pota, duża pota. Słyszę jakiegoś Spidermana i chyba mnie dojeżdża? Ktoś mi tu biega. Jeden Spiderman gdzieś wyleciał, drugi mnie gdzieś podjeżdża od dołu. Stary, jakby ja całkowicie słyszę, co się dzieje. Użył launchpada, a tu jest jeszcze tutaj jakiś typ, co jest? Okej, dobra, nie ma problemu. Jakiś chłop sobie strzelał losowo. Dobra, bierzmy launchpada i lecimy. O nie, kolego, ja znam ten skin. No nie, no stary, nie tak, no nie tak. Nie gadaj, że on jeszcze przeżyje. No nie gadaj, że on jeszcze przeżyje. Dobra, czekajcie, Spidermanem trzeba go dojechać trochę. O, jaki słodki! Dzień dobry! <laughs> Let's go. Ty, 16 fragów, co jest? Ej, nawet ta gierka idzie. Nie no, czat, ten zimowy biom jest taki piękny, niech on nie odchodzi, przecież to tak ładnie wszystko wygląda, przynajmniej żeby część mapy była zaśnieżona. To jest tak śliczne wszystko. Słyszę Spidermana gdzieś tutaj. Siema, byku, dzień dobry. Nie, no nie uciekaj mi tylko Spidermanem. Możemy zawalczyć. Nie, on mi nie ucieka, on mnie po prostu zabudował. <laughs> Jest okej. Już czasami po prostu gubię się w rachubie, co ci ludzie robią, czy oni chcą uciec, czy nie. A ten koleś widać, że się czuje pewnie. Nie, no nie, stary, nie uciekaj mi, błagam. Dostałeś jednego hita. Nie może to oznaczać, że już się zabudowujesz. Stary, uciekasz. Chłop mi po prostu uciekł na trolce. Siema, dzień dobry. Czy on sfailował Spidermana? Nie, nie sfailował Spidermana. Ajajaj. No dobra, możemy go dogonić. Hej, kolego, ja się tylko złapię troszeczkę. Boże, te pościgi Spidermana są takie kozackie. Ja nie wiem, grać bez Spidermana teraz w Fortnite to jak grać bez ręki po prostu, no nie? Ale to jest dobre, że wszyscy grają z tymi Spidermanami. To akurat nie jest tak irytujące, jak był granatnik, więc akurat to jest okej. Niestety, kolego, dostałeś takiego spraya, że o mój Boże, dzień dobry, a tu mamy drugiego jeszcze. Na spokojnie, kolego, nie, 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 nie. Na luzie, wszystko będzie w porządku. Tu jest trzech, tu jest trzech. Dobra, już jest jednak dwóch, znaczy teraz ja i <laughs> jeden chłop. No to w sumie dwóch, faktycznie, dzień dobry. Prawie mnie Stormtrooper wyjaśnił, o mój Boże. O mój Boże, chłop otwierał dropa, ty, ja sobie przylatuję pod dropa, a to chłop normalnie za nim stoi. Przepraszam, kolego, ja wiem, pewnie zrujnowałem ci marzenia, it's okej. Nie no, stary, błagam cię. To mój drop. Halo? Siema, dziękuję bardzo. Xeno Goat. Trzymaj się, ty, tu może być jakaś rekordowa gierka. Okej, okej, okej.
Dzień dobry! Nie no, stary, no nie zbieraj teraz lutu, jak walczymy. Ja cię naprawdę słyszałem cię z kilometra, ty musiałeś też mnie słyszeć. Czasami mam wrażenie, że niektórzy gracze grają bez słuchawek. Może grają na telewizorze. Szczerze mówiąc, grałem u kuzynów na telewizorze w Fortnite'a. To ciężko się czasami było, przynajmniej dla mnie, zorientować, gdzie są typy. W sensie słyszałem jakieś kroki, ale nie wiedziałem, z której strony. Ty czekaj, Jezus Maria, ja w ogóle nacisnąłem sobie trójkę po broń, a tutaj normalnie gazikiem. Stary, mógłbym cię wyleczyć tym gazikiem, jeżeli chcesz. Hejcia. Proszę, czy ty dostałeś, będąc w rękawicach? Dostałeś. Do widzenia, Oxy, YouTube. Ale proszę mnie teraz nie sprayować, jak do ciebie lecę. No i widzisz, typie, zrujnowałeś cały gameplan, bo chciałem do ciebie podjechać na rękawicach, jakoś fajnie cię porobić, a ty tak bardzo niemiło się zachowałeś. Gdzie jesteś, kolego? No chodź tutaj. Jezu, jakie zabudowy. I tu patrzcie, jaka jest w ogóle strefa na takim krańcu normalnie. Dobra, dostał z tego, więc już nie ma rękawic Spidermana. Spudermana. Przejdziemy sobie górą. Wszystko jest git, chillujemy, koleś nadrabia tempo, ja niestety dostałem, więc jest gorzej. Zabudujmy się w takim razie troszeczkę. Jest okej, siema, dostałeś mocno, fantastycznie. Przejdziemy sobie troszeczkę tutaj. O nie, jestem kolapsą. Nie, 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 nie! <laughs> Okej, <laughs> dobra, I guess wygrałem. Okej, dobra, mamy małe, mamy gazik. Tylko żeby ten typ mnie jakoś teraz nie pocisnął. Dobra, jest w miarę okej. On chyba nawet nie zdaje sobie sprawy, gdzie ja jestem. On myślał chyba... Jednak sobie zdaje sprawę, gdzie ja jestem. A na spokojnie, gazikiem się wyleczymy. Jest w porządku. Dobra, Jezu, gazik jest najlepszą rzeczą, nie? To tak dosłownie. Najlepszą rzeczą, jaka jest. To jest tak fajny item, tak przyjemny, że to jest niesamowite. Dobra, mam tutaj rękawiczki. Przejdziemy sobie wyżej nad niego, siema. Koleś jak się świeci, ma koronę zwycięzców. Też mam koronę zwycięzców. Tylko który zwycięzca okaże się podwójnym zwycięzcą? Siema, dzień dobry, o mój Boże. Kolejny Stormtrooper, ostatni mnie prawie wycisnął. Ty chłop sobie... Chłop chodzi bardzo dołem. Dobra, dostał jeszcze raz. Cool. Wyleczmy się potką. Jest w porządku, zejdę do niego. Dzień dobry, witam. Hejcia, let's go. Okej, dobra, na szczęście ten Stormtrooper już oporu nie robił, także no, mamy kolejne zwycięstwo i całkiem spoczko. Dzisiaj strasznie satysfakcjonujący odcinek. Te wszystkie fragi były takie bardzo przyjemne, bardzo miłe. Także czas, mam nadzieję, że odcinek wam się podobał. Jeśli tak, to pamiętajcie o łapce w górze, subskrypcji, dzwoneczku. 21 fragów, całkiem spoczko, a my widzimy się w kolejnym odcinku. Trzymajcie się, cześć.